No. Więc o co chodzi? O co chodzi? Gdzie są tamci?
No właśnie.
Nie wiem, ale potnę go nożem, jak tu przyjedzie.
Kogo?
Natana.
Czemu?
Bo jeździmy kurwa od godziny, bo czekamy na niego, a on teraz pisze, że go nie ma.
Możesz go pociąć, zezwalam.
Nie wiem, nienawidzę kurwa bezczynności, a możemy tyle rzeczy robić.
Przecież on nie jest wyznacznikiem tego, że możecie coś ciekawego robić.
No ale jest nas, bo jest nas dwóch.
Ale nas było dwóch.
To jest ten problem. Wiesz, o co mi chodzi?
No to zaraz napad, k***a.
A też...
O, jest, walić mu?
No i fajnie. Tak. Od razu.
La, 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 la. Dzień dobry.
Dobra.
Proszę cię, ja wysiadam też już.
<laughs> Kurwa!
No do przecież tak miało być.
Synie ty. Nie, nic takiego.
I dostajesz pierwsze ostrzeżenie od... Jak ty masz na imię?
Maniek.
Od Majka.
No i chuj, ty teraz też masz kurwa ostrzeżenie.
Bo Oj, do dupy, kurwa!
No.
No auta trzeba wziąć.
Ludzie, ludzie!
W ogóle, jakie auta, ja mam takie pytanko tylko, jakie auta wczoraj nas ganiały, w sensie ciebie, Janek?
No dobra.
Karakary.
Karakary czarne.
Czarne?
Tak.
A w środku były dżentelmeni w garniturach?
Tak.
No chamy, no.
O kurczę.
Co
Czemu?
Nic nie powiem, nic nie powiem.
zrobiłeś, misiu? Powiedz, co
Ała,
Nic nie
zrobiłeś.
powiedz, bo dostanie zaraz przekopę.
powiem.
Już dostał.
Dobra, gonili mnie. Zatrzymałem się, oni zaczęli się śmiać, a ja powiedziałem tak, weźcie, bo was czterech w grze i się skończy śmieszkowanie.
Jezus, ojała.
I się zawrócili na kasynie.
<laughs>
Dobra, wybaczam ci. Ten nóż nie był potrzebny.
Ała.
Dziękuję.
Jak ty masz na imię, co wybaczę? Fajnie. Dzwoni do mnie. Mówi.
Panie Janek, halo.
No.
No, bo mi tu się rozpruli na pana, że pan z paleto był.
Jestem z lasu.
No dobra, ale to na następny raz to pan nie ucieka transportem lokalnym, dobra?
Ja mam łeb na karku, a ty chyba w dupie.
Bo ja jestem w ogóle na...
Prosto, prosto.
No dobra, to będzie prosto, ale to pan czeka zawsze.
No.
Ja będę zapierdalał jak najszybciej.
Dobra wadę. Dobra wadę.
No. Cześć.
No i fajnie. No pa. Tu w prawo. Prosto. Fajnie. Ale zajebisty jestem GPS-em, W lewo! Prosto! Lewo! Prosto! Prawo! Lewo! Dobra. Stop!
Oki, kroki, skoki, bloki.
Co się robi?
No właśnie.
No.
Jaki plan jest na dzisiejszy dzień?
Biszkopcik.
Proszę mi mówić. Ja potrzebuję 6 minut.
Kluski z serem.
Więc ja was będę słuchał.
Proszę cię, misiu.
Dobra, czy ty potrzebujesz znowu, żebyśmy ci co ty mi tu położyłeś?
Klucze do tego, do IC.
Daj, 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 daj mi do ręki mi daj, bo jak ja się schylę, to nie wstanę, patrz.
Proszę cię bardzo. Dobrze.
No.
Mów tak od razu do mnie.
Mogę?
Czekaj.
No, daj, daj.
No. No.
Daj, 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 dzisiaj. O, przyjął, dobra.
No, no, no.
No ale niestety nie mi dałeś.
No, no, no.
No, ale musiałem tobie dać.
Nie, nie, nie.
No, no, no.
Przysięgam.
No, no, no.
Dobra, napady, bajery, coś, tego, szmery, co, gdzie, z kim i jak.
Twój stary pracował w pralni.
Słuchaj, no plan jest prosty.
No.
No słuchamy, Maniek.
Paleto.
O, no dobra, i paleto.
No.
No ale to auto potrzebujemy.
No dobra, mamy rebla.
No sułtana mamy.
Tanka.
Nie, sultanem nie spier...
Jest czterech, chłopaki mają karty czerwone, mamy jakiś tam ładunek, mówił Maksym.
No. No. A będziesz jeszcze gadał przez 4 minuty?
Wszystko. Ja mogę
Będę.
Dobra, mów, ja słucham.
rozmawiać tłum. Dobra, wracając, czyli mamy 4 karty, tak? 3.
Nie wiem, czy cztery, wiem, że mamy te czerwone, bo przecież nie zabrali wam z banku poprzedniego.
No. Mhm.
Więc możemy kupić paleto.
No na pewno jeszcze jedno mamy.
Zrobimy to. Let's do this. To po angielsku jakby co.
Okej, dobrze, co po paleto? Czy przepraszam, Jupca?
No Ammunition by wypadało.
Czy Ammunition?
Jeszcze... Dobra, wracając, to po paleto możemy zrobić ammunition i na tym bym zakończył erę napadową w dniu dzisiejszym, bo nie uważam, żeby napady to było to, czym my się chcemy zajmować głównie.
Myślisz? Nie no, tak, ale co wtedy?
Możemy na przykład podłączyć Maxia za nogi do samochodu i z nim trochę pojeździć.
Nie, bo będzie siedział zapłakany na tym haku i już nie zejdzie.
Nie, on to nie... Nie.
Maksiu to nie jest Maksym.
Maksiu i Maksym to nie to samo imię, Maniek, wiesz?
A, w tym sensie, dobrze, dobrze.
No, no, no. Tak.
Maksiu to jest Boguś.
Tak.
A Bogumił i Bogdan?
To to samo
To prawie to samo,
Samo imię?
imię.
co Tomek i Tomasz. Słuchajcie, czyli co? Chcemy zrobić bank, tak? Na paleto.
Dobrze, no tak, ale poczekaj, co byś chciał dalej? Po tym Ammunition jakby docelowym, jak nam się wszystko uda.
Jestem.
To ja bym chciał, żeby Janek mnie dzisiaj przestał wyzywać, a wy żebyście troszeczkę
Tak.
Ja nie wyzywam!
mniej przeklinali. Ciebie nie było.
Ludzie, fentanyl chodzi po $800 za sztukę.
Jak nie było, jak to stoi?
Skąd my mamy wziąć fentanyl?
To jest ciężkie, ale Małpa powiedział, że będzie nas potrzebował do, można powiedzieć, obstawiania tego.
Ale co to jest?
Żelki.
To mi się coś wydaje, że
Ja kocham żelki! Idźmy w to.
to będzie tak zwana dudniawa, wiesz?
No.
I to fest. A ja nie wiem, czy my jesteśmy na to gotowi.
Trzeba.
No.
Jeżeli chodzi o psychicznie, to na pewno nie.
Nie no, psychicznie to jestem wiele w stanie znieść.
Nie mam ani apteczki, ani kamizelki.
Ale fizycznie to jestem
Strzelnicę ja mam.
No ja prawie.
Ja mam misji.
A to...
No dobrze, ale to obstawa.
Ogólnie najtańsza długa 800.
No to tak mówiłem, że mniej więcej kupimy od 1 do 2. No ale wola...
I teraz tak.
Ej, czekaj, czekaj, ja mam do ciebie pytanie.
Zrobiłem budżet już.
Mhm.
Czyli ty gadałeś wczoraj z małpą?
Potrzebujemy... Aha.
Czyli my mamy jakby co ma kto nam prać gotówkę?
Aha.
Dobra, przyjąłem.
25% każda ilość.
Kwestia jest taka też.
No bo mam pół bańki brudu sobie zarobiłem przez przypadek wczoraj.
Też mam 600.
No to ci może wybrać.
Kwestia jest też taka, że Pari ma pizzerię i mechanika będzie kupować, jak się uda.
Pary też może ogarnąć, tylko czekamy na znaka, bo ona idzie na ten.
Pary jest starsza.
O.
A mi to nie przeszkadza.
Pary idzie na licytację dzisiaj i ma mi dawać znać po licytacji.
Ciekawe, ile by tam trzeba było mieć pieniędzy, żeby wygrać takiego mechanika.
Dychę.
Dlaczego my nie mamy dychy?
No.
No, ale tak czy siak.
Ja mogę sprzedać reblę.
Nie, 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 bo ta rebla twoja to dwie bańki już kosztuje, to nie warto.
Nie. To nie ta rebla.
Ta, to jest ta, co wtedy, tak, to jest ta wtedy, co my we dwóch pojechali i nas wyzywali za to, że my ją wylicytowali za 5, ona była taka dojebana, to już teraz nie jest taka dojebana.
No jak to nie? Jak kurwa najszybszy SUV.
Ale to już nie jest to samo.
Aha.
A Toros nie jest najszybszy?
Nie, nie, nie. Rebla. Ale jeszcze są te karakary, nie karakary, te offroadowe, wszystkie to po to.
Okej.
Wtedy to ona była dojebana, no a teraz...
Jest ta licytacja.
Nie wiem, czy nie 20 minut się zaczęła temu.
Czekaj, zadzwonię do pary.
No to kurwa jedźmy tam. Zobaczymy o co chodzi.
Jakbyśmy mieli z 2 miliony, to jest ta fajna piątka na sprzedaż, nie?
No to czym?
Ale nie ma kasy.
Ja wiem, ale kupowanie teraz auta jest passé dla nas.
Bez sensu.
My musimy dozbroić się i dopiero wtedy sobie możemy pozwolić znowu na, że wchodzimy na licytację, Janek.
No to.
Zaczynamy od 100 tysięcy, Janek. 2 miliony! Wszyscy się patrzą jak na idiota, a on 200!
<laughs>
No i dobra.
<laughs>
Tak było.
To jeszcze nie te czasy, dajcie nam tydzień.
No musimy po prostu wpaść w rytm.
No i tu jest ten problem właśnie.
Teraz słuchajcie, jeśli chodzi w ogóle o spotkanie z małpą, to ten fentanyl wygląda tak, że on jest dostarczany raz dziennie składniki.
Ja wpadłem, no wczoraj pół bańki zarobiłem w jeden dzień z samych narkotyków.
Z tych składników bierzesz 3 beczki i jedziesz to gotować.
No. Mhm.
I teraz jest tak, jedziesz to odbijać ze wszystkimi ekipami, potem jedziesz pilnować laboratorium, gdzie to ważysz, no i potem musisz to opierać, nie? Ogólnie jeśli chodzi o małpę, coś mi tam przewinął o tym Alvarezie, ale no to jest płotka. Oni są w chuj uzbrojeni, no bo wiadomo, że są tu w chuj czasu, a to jest płotka. Małpa mi gadał, że gdybym miał te 7 milionów, które sprzedałem restaurację, no to te 7 milionów dzisiaj byłoby warte 14.
Mhm.
Firmy nie schodzą za więcej niż 3 miliony.
Mhm.
Auta również. 3 miliony to jest taki próg, rozumiesz? Naprawdę. Ludzie mają pieniądze ogólnie. Nie ma. Bardzo prostym przykładem jest to, że możesz sobie, jak już będziemy na zaawansowanej wojnie i naprawdę będziemy żygać pieniędzmi, a to i tak nastąpi, bo to zawsze następuje, to możemy sobie kupić drona kamikadze od małpy.
No.
On kosztuje 600 koła, tylko jest jednorazowy. Namierzysz Alvareza, jedzie, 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 wpierdalasz się tym dronem mu w samochód, do widzenia.
Nie wiem, skoro kamikadze.
O.
Super opcja.
A to jest 600 tysięcy zabawka, nie? I sytuacja jest taka, że jak on już wystartuje, to już wystartuje.
No to co?
No ale to nie jest, żeby wiesz, żeby było, tylko żeby wysłać wiadomość, nie?
A przypomnieć ci, że ostatnia nasza wojna skończyła się tym, że gościu ci po prostu krzywo się na ciebie spojrzał, a my półośki mu wysadziliśmy przez przypadek bombą?
Ja przypomnę, że straszyli mnie, rozumiesz, Nevadą, a Nevada teki w zębach przynosiła. Nie zdążyła wysiąść z samochodu, a już było po akcji.
Właśnie. A, sprawa, bo my dzisiaj z Pacikiem, moim kochanym misiaczkiem, spotkaliśmy się z Kinzą. Oni tam mają, no jest tam ekipa, tam jest ekipa.
No ich jest od chuj, nie?
I to taka...
Ale licząc nas, to nas jest też 15.
Ich było 10 na kwadraciaku, nie?
Tak. Ale nie chodzi o to, nie chodzi o to. Bardziej mi chodzi o to, że oni nie mają bazy.
No.
I oni troszeczkę w jakimś tam stopniu liczą na naszą pomoc, jeżeli chodzi o uzbrojenie się.
No.
Bo oni robią sobie ammunition i tak dalej, i tak dalej. I teraz pytanie, Czy my możemy im pomóc, że będziemy im kręcić coś w zamian, no na przykład w zamian za to, że będziemy robić sobie to na przykład, nie wiem, za 30% dla nas.
W zamian za?
Jeżeli na przykład z 1000 ammo 300 jest nasze. Na przykład, taki przykład.
Nie chciałbym na nich 30%.
No, ja dałem przykład.
To są nasze chłopaki, co by nie gadać, nie?
Dlatego my im dzisiaj zrobiliśmy za darmo, ale czy, wiesz, ja im mogę nawet i za darmo robić.
No.
Tylko kwestia tego, bo to jest dla nas, to jest jakby dwóch stanąłem z pacikiem, to
Ja mam pomysł.
No oni zawsze pomogą, bo jak ja ten
jest właśnie o to
Właśnie
dzwonię do
chodzi.
o to tu chodzi.
Kinzo, to Kinzo mówi, że ten, Kinzo cały czas mówi, jak będzie tylko potrzebna pomoc, to ode mnie chłopaki latają cały czas po mieście dzwoń.
Normalnie klepmy im tą kurwa amunicję i broń za darmo w zamian za pomoc militarną i chuj.
Za darmo. Za darmo. Dobra. Dobra. No i to
Po
To są po
właśnie...
co?
prostu sojusznicy, no dlaczego mamy ich kosić, nie?
My rozumiesz? My nie ponosimy żadnych kosztów kręcąc to.
Nie, ja tylko tak wiesz, żadnych. Żadnych.
Tylko wiesz, kosztowało nas to 20 milionów.
No 5 minut stoimy, no. Dlatego zapytałem, jak to widzi ogół cały.
Nie, nie, nie.
To 30% to dałem przykład, no.
Dobra, a teraz ten. Teraz trzeba załatwić, bo ja jak was nie było, trochę polatałem po mieście, nie? I są GPS-y, nie? Pod samochody, nie? Nie wiem, czy wiecie, nie?
No są, no.
I trzeba załatwić wykrywacz. Jak się na kamień, jak się będzie jechało, to trzeba wyciągać wykrywacz i patrzeć pod samochód, nie? Czy nie ma coś, nie?
Okej.
To trzeba przez cały czas robić, nie? Jak robicie napady na kamień, to ciągle trzeba tam nie patrzeć, nie?
Witam cię, przyjacielu serdecznie. Mam pytanie.
No.
Czy jesteś w stanie załatwić wykrywacz GPS-a?
On się niszczy? Wiesz coś o tym, czy nie?
Jestem.
Ile on to kosztuje?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wiem, że takie coś jest.
Okej.
A to taki nie na własność, bardziej taki, mogę ci sprawdzić samochód za 10 koła, jak chcesz.
Są GPS-y, są jakieś podsłuchy.
Nie no, bo wolałbym właśnie na własność kupić.
A co się dzieje?
No my wiesz, no żeby się nie okazało, że my mamy jakieś GPS-y przez to...
To zaraz na bunkier wjedzie ci policja.
No właśnie o to chodzi, żeby wiesz, przed wjazdem normalnie kilometr przed się ustawić, machnąć samochody i Bo trzeba być ostrożny, bo to jest GU.
Dobra.
Więc pytanie, ile to kosztuje?
No sporo, bo trzeba zrobić jubilera 4, żeby mieć rzeczy na to. No ale dobra.
Ale to jest bardziej w bańkach, czy bardziej w set tysiącach?
Set tysięcy raczej. No to wiesz, jakby wykrywasz jest tylko, nie?
Tysiąca?
To nie jest jakiś total banger, ale...
Okej, okej.
No, ale mogę ci też na przykład załatwić lornetkę, którą będziesz sobie na kogoś patrzał i będziesz słyszał, co mówi.
A ile pieniędzy to kosztuje?
Nawet jeżeli szeptają. No to też trochę siano, no bo to właśnie trzeba trochę porobić. Nie jestem w stanie ci na teraz podać cen, ale też gdzieś bardziej w set niż w milionach, nie?
Dobrze, to my zamówimy to i to. I w razie czego się nie spieszy.
Okej, to ja wyślę chłopaków dzisiaj na robotę i ogarniemy wam to, żeby wam to sprzedać.
Luz. Dobra, jak będziemy mieli parę baniek, to przyjdziemy, żebyś nam wybrał.
Dobrze, dobrze.
No, ja na jutro już będę
Dobra, trzymaj się.
Yo.
miał.
Zamówiłem lornetkę z podsłuchem i GPS-a. Znaczy tego, co wykrywa.
Zajebiście.
No set tysięcy podobno.
A ile to wychodzi nas?
No chuje.
No luz.
Ty tu jest odholownik? Nie tu. No gdzie on jest? Aha, tutaj, dobra.
Nie ma, że ile subików. Ja nie gram na 7-7 policjanta. Ja policjanta dosyć się nagram na 5city. I gdzie to jest? Futo... Dobra. Ja nie wiem, kiedy 5city wróci, ja nie mam pojęcia o tym. Aha. Nawijaj.
Janeczku, ja mam do ciebie pytanko.
No.
Luźne takie, wiesz. Hakuję?
No no mop.
No, mob to nawet nie wie, jakie tam są haki.
O ja tam nie było, rozumiesz, wielkich ceregieli.
To było to, co ja kiedyś hakowałem, bez problemu, tylko że ja nie...
No przecież ja to hakowałem nawet.
Czyli podejmujesz się ryzyka.
No chuj, no mogę spróbować. Ja se muszę tylko przypomnieć, co tam jest za hak, na spokojnie. A ja wiem, co tam jest.
No liczbę od 1 do 20.
Układasz se te liczby, no.
Jedne są od 1 do 10, drugie od 1 do 20 i kolory.
Jakie kolory? Że to jest tylko to.
No te...
Na pendrive'a i na kartę, nie ma nic więcej.
Co? Nie no, są trzy haki.
A cie, dwa są.
Hakowałem ten bank. Mówię ci, trzeba Pawła, poczekaj, daj mi chwilę.
Nie wydaje mi się, żeby były trzy. Wydaje mi się, że tam są dwa. To są podobne haki, co my robili na GOH.
To są te same haki. To co?
No to tylko i wyłącznie od 1 do 10, 1, 20. Nic więcej.
I kolory, i kolory.
Ale czym są te kolory?
No właśnie, ja kurwa nie pamiętam, ale były te kolory takie, te łączenie takie dziwne. Czerwony, czerwony, niebieski, niebieski, te linie, te pasy takie.
Ja nie wiem, o co ci chodzi.
Kurwa, no nie pamiętam, jak to się nazywa.
Kabelki? Among Us?
Tak.
No to kabelki to prosta przecież.
Among Us, no. No właśnie, kurde, ja nie wiem, czy ja się nie mylę, ale coś było takiego. Tylko nie mogę sobie przypomnieć. Dlatego daję...
Dobra, no weźmy wszystko na to paleto i zapraszam, ja to zatankuję jeszcze.
Dobra, to jadę na ten, jadę na bazę, wezmę wszystko na paletę i widzimy się na paletę. Co wam wziąć?
Mhm.
Dobra, ja wezmę wiertarkę jedną.
I hop.
Poczekajmy na Natiego.
No czekamy.
Zatankowałeś?
Ja, full jest.
Ty prowadzisz, czy ja mam jechać?
A znasz reble?
Nie.
No właśnie. To ja pojadę w razie W.
No mogę spróbować, nie?
Zobacz. To jest to auto.
Tailgatera też. Tailgatera też nie znałem i co?
Które auto?
No to, pa.
Lewo?
Tak se z dupy chłop jeździ razem z chłopem, który jeździ tu na motocyklu.
Okej.
Zaraz tu będzie chłop na czarno ubrany w motocyklu, patrz.
No nie gadajcie, że będziecie robić tutaj napad.
No pewnie.
To co, też się czailiście?
Nie, ja chciałem sobie narkotyki tu sprzedawać.
No to sprzedawaj.
No ale tu policja przyjedzie.
No ale to
No
No ale to będziesz miał luz,
masz jeszcze
to tym
oni się
chwilę
bardziej.
skupią na nas.
czasu.
A co masz za towar? Zielsko?
Nie powiem.
No bo cię zaraz łapię i ci to zabiorę i po co ci to?
No dobra, krak.
Po ile to chodzi?
Ja po 200 kupuję.
A po ile sprzedajesz?
Kupujesz, a ile sprzedajesz właśnie?
Po 300, 350.
No to nawet.
Ale co?
Krak.
O, przyjął.
No nawet spoko, no.
Ale ja nie wiem, czy większej przebitki na zielsku nie ma bardzo dobrym.
Co?
Może jest, ale nie wiem.
No dobra, lecymy.
No, zielsko to bardzo dobre też po 300 wychodzi. No za 5500 kiedyś, bo...
Ja mam hakować?
Trzymaj ten, wkłady se, ogarnij.
Gucio da radę, Gucio da radę.
Czego?
<clears throat> Z hakowaniem.
Co dam? Nie dam. Nie dam, bo ja nie pamiętam tego.
Brawo, Gucio!
Masz, proszę bardzo.
Ja nawet nie wiem, co tu jest, bym wiedział, to bym poszedł próbować.
No od 1 do 10 i od 1 do 20.
Ale ty mi dajesz to, jak ja nie mam kamizelki kuloodpornej. Po co mi ten wkład?
No, też fajnie w sumie.
O.
Tu wchodzisz i zaczynasz.
Dobra, mogę spróbować. Jak zje, bo musicie mi wybaczyć. Nie pamiętam
No.
No dobra, no.
tego.
Przecież dasz radę, kurwa.
Od 1 do 10.
Dobra.
Tu zaczynasz.
Nie wierzymy.
Tutaj zaczynam. Ła.
Tylko nic mu nie gadajcie.
Tylko że ja nie pamiętam. No, jak nie zrobię, to wybaczcie. Dajcie mi łom.
A po co miło?
No żeby zacząć.
Musisz dać. Ej, strzelajcie do nich. Chodźcie tu.
A kogo ty tu widzisz?
No, ochrona.
No ochrona będzie.
A to jeszcze nie!
Już.
No to tu będą gagatki.
W skarbcu też jak coś.
Czterech leży, ale w skarbcu są zamknięci.
No ale się skarbiec otworzy.
Aha.
No nie, on wybuchnie później dopiero.
Okej.
Dobra.
Aha.
Git?
Zakładnicy. No, ale apteczki potrzeba.
Macie zakładników, macie zakładników. Macie zakładników, ja już idę, próbuję.
Mamy apteczkę?
Daję już.
Nie.
Ilu ich tu masz?
Dałem już sześciu. Sześć już dałem. Dołóż trzech, dołóż trzech.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kurwa, ani bandaży nic nie mamy?
Mam aptekę, trzymaj.
O Jezu, zajebiście, dziękuję.
Ej, weź zobacz, bo ty nie wiem, czy za daleko nie poszedł.
Nie no.
I to.
395.
Kurwa, no może policja nie przyjedzie, zajebiście by było.
Dobrze by było, bo to jest 500, pół miliona za frytę, no.
No to jest fry dla nas, nie?
No.
Jak ja już jestem pewny do hakowania, to już jest koniec.
<laughs>
No.
Ja przecież mogę jeździć, dla mnie to żaden problem.
Lepiej by było, jakby przyjechała, no.
Ja też, ale tylko easy, bo jestem kurwą bez rączek.
Ta na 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 na. Ty, no, oj, idzie dalej.
Halo. Oj kurwa, poli się bardziej, poli się bardziej, a mówiłem gaśnicę, to nie. Ej,
No dobra.
Wychodzi, wychodzi.
wiecie co, mi się wydaje, że ja tak mocno to zhakowałem.
Spokojnie.
Nawet oni powiadomienia nie dostałem.
Kuchu bez suba? No trochę beka ogólnie.
No taki jesteś kocur.
No troszkę beka.
No nie, może być, co?
Czy to wyjdzie?
No, trendy. Chyba nie.
Nie, jest git.
Zobaczymy. Chyba los.
Kurwa, Kirę jakbym zabrał na randkę, jakbym ją wziął do namiotu, jakbym zaczął ją tam obracać, jak kurwa talerz
No już się dopola. Tylko poli się jeszcze dalej, to trzeba czekać. Bo jak wróci,
Ej, czy ja
mikrofali, to by nie wiedziała, o co
kurwa.
sikam?
chodzi.
Nie.
Dobra.
Zapraszam.
No czekaj, bo się poli tam jeszcze.
No ale to już ogień przechodzi, człowieku.
No a jak wróci, bo kółko za...
Będzie. Oni się spolili, to
Do prawej sprawy. Dobra, to ja wiercę.
ja zbieram.
Ja mogę to zebrać też z tobą. Pomóc ci trochę.
No, Kirusia jak ostatnio poszła na randkę z Pawełkiem, Pawełek zamówił margaritę.
Ej, mogę wam coś zaśpiewać?
I normalnie po bożemu
Możesz.
Dobra. Nie lubię melanży, chyba że z tobą, nie palę, chyba że z tobą.
Pawełek zamówił sosy i jak zobaczyli, jaką on ma mordę, to mu sosów nie dali.
Leżę na plaży, ty leżysz obok.
O co tu chodzi?
Masz moje słowo.
Ale se zbieram, ale se zbieram. No i jest fajnie.
57 koła.
No to 150 tysięcy będziemy mieli.
No plus to, co on wyciągnie, czyli jakieś drugie 150, myślę.
No ważne, żeby tam była... Czekaj, coś było na Jubca chyba stąd, nie?
Nie, stąd nie.
A my GOH możemy od razu zrobić?
Mhm.
No to róbmy to.
Tylko muszę... Czekaj, sprawdzam. A nie, przez przypadek mi się wzięło za dużo i jestem gotowy od razu na GOH.
No to jedźmy od razu tam.
A zakładników masz?
Zakładnicy tutaj leżą.
Ja mam zakładników przy sobie.
Z tych 7 to leżeli na ziemi?
Nie, trzech tam położyłem, no to mam sześć, czterech.
No to trzeba dobrać.
No to ja niestety...
98 tysięcy mam.
No, ale... A czekajcie, czekajcie, bo to może być tak, że my wcale nie będziemy mogli tego zrobić w banku, nie? No, nie da rady flekiem.
3 schematy wzmocnionego ładunku wybuchowego i 12 sztabek złota.
Dobrze, zajebiście, uciekajmy stąd.
Chodźcie, spierdalam.
No, jak nie ma policji, to wypierdolimy stąd. Do Bobiego na chatę.
A, bo ty jeszcze... Czemu?
Bo on tam zaraz będzie.
Puściłeś wszystkich?
Tak.
Na pewno?
Tak.
No dobra, jak se siedzą to.
Nie, byli wypuszczeni.
Okej.
No i co? Bank był, banku nie ma. Ja to mam klucza.
Ja też.
Ja nie.
<laughs> Beka szczebla.
Ja też.
No i dobra. I czekamy na Bobika.
Dobra, i chodźmy na górę. Tam lepiej słońce łapią.
Zapraszam. Kocham słońce. I spotykanie z przyjaciółmi.
Ja też. Witamina D3 i ogólnie te sprawy.
Co tam, panie Bob?
Bonjour, chodź na dół, jak będziesz mieć chwilkę.
Już idę. Dobra, zapomniałem, jak się dodaje. Byłem dzisiaj na polowaniu, ale wielki...
Spokojnie.
Czekaj, co ja tu jeszcze mam? To. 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 Panie Boba, nie masz gdzieś wolnych kart z zakładników? Tak z dwie?
Nie, jedno co miałem, to dałem chyba Natanowi jedną.
Dobra.
Ale mam coś innego.
Uuu, tu się dzieje znowu. Byłeś na polowaniu dzisiaj?
Mhm.
Matko kochano, synu i córko. Kładź do tej torby, proszę cię, kładź do tej torby.
Jak ktoś cię...
Matko. Przecież my się, rozumiesz, nie wypłacimy tobie.
Jeszcze coś takiego, ale dostałem, ale to przy okazji.
Aha.
Jedno takie ten.
Dobra.
Jak ktoś cię wkurwi?
No i bardzo dziękujemy. Pamiętaj, że my ci za wszystko zapłacimy.
Nie, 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 nie.
O kur... Dziękuję bardzo.
Tylko to pamiętaj, on bierze i nie oddaje.
Ja wiem. Czekaj, to było tu. I tu, dobra.
Miło mi.
Super.
No to co, to lecimy?
A w sensie Nathan dziś pojechał jeszcze, nie?
Nathan zaraz wróci, bo wziął reble i pojechał.
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Ile amunicji nam jest potrzebne?
No ze 100 na pewno.
No to...
Ale na co? Na Łódź?
Na łódkę.
Co? No.
Ja muszę to odholować, bo inaczej to nie da rady.
Potrzebujecie trochę więcej?